Plaża w Dobrogoszczu przykryta śniegiem to wymarzone miejsce na kąpiel, oczywiście jeśli jest się morsem. A jeśli jest szansa na pobicie rekordu Guinessa, to do zimnej wody wchodzi się jeszcze chętniej.
Poprzedni rekord to było 1799 osób, został pobity w lutym tego roku w Mielnie. Wtedy wszyscy razem się kąpali i teraz została wymyślona nowa formuła.
Punktualnie o 12 w samo południe w kilkudziesięciu akwenach na terenie całej Polski morsy na przynajmniej 3 minuty zanurzyły się w wodzie, która musiała mieć mniej niż 10 stopni Celsjusza. Jedyne dozwolone odzienie to strój kąpielowy, buty, czapka i rękawiczki. Do jeziora Dobrogoszcz śmiało wkroczyło 87 osób. Czy udało się pobić rekord? Wkrótce się okaże.